Będziemy mówić o people pleaserach. Jest takie piękne angielskie słowo, czyli o ludziach, którzy chcą być potrzebni, chcą być lubiani bardzo i nie potrafią stawiać do tego granic po to, żeby inni ludzie ich bardzo lubili.
Podlizuszka.
Dobrze, Gosia, mniej więcej przytoczyłam tę definicję?
Tak, ja myślę, że to takie podlizuszki są troszkę, które są uwarunkowane tym, że aprobata innych i akceptacja jest warunkiem ich po prostu szczęścia.
Tak, chociaż to nie takie złośliwe bycie podlizywanie się, żeby osiągnąć jakiś cel, tak jak na przykład się mówi o ludziach w miejscach pracy, tylko raczej to jest wdrukowane.
Wiesz co, no to jest w ogóle jakby efektem też, czy warunkiem socjalizacji, czyli takiego jakby uspołeczniania się, czyli rozwoju dziecka, które wchodzi w jakąś społeczność i musi się w niej odnaleźć. I to jest jakby jeden w ogóle z warunków przetrwania w dzisiejszej rzeczywistości. I na tym polega jakby cały paradoks życia, że my z jednej strony bardzo chcemy przynależeć do ludzi, być częścią grupy, jakiejś społeczności, właśnie wspólnoty, nie być, jak to mówi Maya Angelou, czyli właśnie znana bardzo poetka afrykańska, być na bezdrożach miasta, tylko my chcemy być częścią miasta. Ale z drugiej strony, jakim kosztem? Im bardziej mamy pusty koszyk, czyli im bardziej puści przychodzimy ze swojego dzieciństwa, nie mamy takiej, wiecie, nie dostaliśmy w tym pierwszym ważnym okresie bezwarunkowej akceptacji, miłości, takiego poczucia, że ja naprawdę nie muszę tak bardzo dużo zrobić, żeby czuć się w tym świecie jak u siebie. Tym bardziej żebramy o to, żeby ludzie nam dali dowód na to, że my tu jesteśmy coś warci. I na tym polegają te różnice, że jedni bardzo proszą i są bardzo people pleaserami, a inni mają jednak do tego jakiś dystans.
A drudzy mówią, to mnie teraz proście.
Tak, a inni mówią, nie zależy mi, I don't care.
Tak, ale dla mnie właśnie też people pleasing jest wtedy, kiedy robimy te wszystkie rzeczy z takiego właśnie poczucia lęku, obawy przed tym, że zostaniemy właśnie niezaakceptowani. Więc to myślę, że taka jest taka kluczowa cecha tego.
No tak, to też jak się, też książka Sylwii Kocoń o ranie odrzucenia, to mówi się, że tą taką główną raną, z którą przychodzimy właśnie z wczesnych lat, to jest rana porzucenia. I ta rana się odzywa w różnych momentach, w których, nie wiem, nie zadowalamy innych, ktoś jest rozczarowany, ktoś może być niezadowolony z naszego zachowania, komuś się może nie podobać, jak wyglądamy, że ta bluzka w kwiaty jest jednak taką troszkę obciachową. I jeśli im bardziej ja mam poczucie, że mam tą ranę odrzucenia głęboką, czynną, aktywną, nieprzerobioną, prawda? Czyli boję się, że cokolwiek nie zrobię, to ludzie mnie odrzucą i to mnie zrani, no tym bardziej idę w świat po prostu ze złożonymi rękoma.